Witam Cię serdecznie w dniu drugim naszego wyzwania. Zatytułowałam go Definiowanie celu. Chciałabym, abyś zrozumiał, zrozumiała, że aby zdefiniować swój cel, należy zrozumieć, że cele, które sobie stawiamy, nie powinny wynikać z przymusu, ambicji, wpływu zewnętrznego, ale z głębokiej harmonii z naszym prawdziwym ja. Więc po pierwsze, najpierw odkryj swoje autentyczne pragnienie, które jest zgodne z Twoją duszą. Nie chodzi tu o cele narzucone przez społeczeństwo, rodzinę, środowisko, ale o te cele, które tak naprawdę rezonują z Twoim wnętrzem. Aby odkryć takie pragnienie, warto zadać sobie kilka pytań. Czego naprawdę chcę? Co sprawia, że czuję radość, spełnienie, harmonię? Gdybym mógł osiągnąć cokolwiek bez żadnych ograniczeń, co by to było? Ważne jest, aby być naprawdę szczerym wobec siebie i nie ograniczać się ani nie oceniać swoich pragnień. Nasza dusza wie, co jest dla nas najlepsze, ale czasem umysł, wpływy zewnętrzne blokują po prostu dostęp do tej wiedzy. Musisz polegać na sobie i na swoich pragnieniach. To ty wiesz, czego tak naprawdę chcesz. Po drugie, kiedy wiesz, jakie już jest twoje pragnienie, unikaj obarczania go nadmiernym emocjonalnym ładunkiem, zaangażowaniem, stresem, przymusem, nadzieją, oczekiwaniem, kiedy się to wydarzy, kiedy przyjdzie, kontrolą co do sposobu pokazania się. Po prostu odpuść tą kontrolę. Przejdź do niego na porządku dziennym, tak jak byłoby to wyjście do sklepu po prostu po zakupy, tak jakbyś miał iść kupić sobie chleb, bułkę, masło, jak, jakby to była po prostu codzienna czynność, która jest rutyną dla ciebie. Zaakceptuj możliwość zarówno sukcesu, jak i niepowodzenia, bo to da ci po prostu utrzymanie równowagi energetycznej. Traktuj ten cel, ten swój cel z pewnym dystansem, jak coś naturalnego, co ma się wydarzyć, po prostu się wydarzyć. Nie wprowadzaj sobie napięcia, ponieważ to właśnie ono, to napięcie tworzy nadmierny potencjał, który będzie przeszkadzać ci w realizacji i osiągnięciu tego celu. To jest tak zwany opór, który tworzysz, jeżeli czegoś bardzo chcesz. Odpuść go, to i tak się wydarzy, to i tak już należy do ciebie. Trzeci krok to wizualizacja osiągniętego celu. Kiedy zdefiniujesz swój cel, regularnie wizualizuj go jako już osiągnięty. Zobacz końcowy wynik. Wyobraź sobie go w momencie, kiedy już osiągnąłeś czy osiągnęłaś swój cel. Jak wygląda po osiągnięciu tego celu twoje życie? Jak się czujesz? Czy jesteś szczęśliwa?
Czym się zajmujesz, jak wyglądasz. Chodzi o to, żebyś nie wyobrażał czy nie wyobrażała sobie dokładnie momentu uzyskania tego celu, tylko wyobraź sobie życie zaraz po, co osiągniesz, jakie uczucia temu będą towarzyszyć. Poczuj emocje. Ważne jest, aby właśnie te emocje poczuć w sobie, aby towarzyszyły one, aby kojarzyły się z osiągnięciem Twojego celu. Radość, spokój, satysfakcja. Te uczucia po prostu wzmocnią Twoją wizję. Co jest ważne? Wizualizuj sobie bez napięcia. To ma być przyjemność. Tak jakbyście marzyli, jakbyście wbujali w obłokach. Bez napięcia, bez stresu. Przecież to i tak już do Was należy. Wizualizację należy przeprowadzać w sposób naturalny, bez wysiłku, przymusu. To jest przyjemne. To jest tak, jakbyście siedzieli w fotelu, w kinie i oglądali gotowy film, tylko że to jest film wyreżyserowany zgodnie z waszymi pragnieniami. Kiedy synchronizujecie swoje pragnienia ze zgodą umysłu, czyli w sercu, będziecie czuć szczęście, a umysł nie będzie sabotował tego szczęścia. Poczujecie się jak na fali, jak na fali szczęścia. Poczujecie tą energię, która pojawia się, gdy jesteśmy na właściwej drodze, to szczęście, ten excitement, zgodnie z naszym prawdziwym celem. Co trzeba zrobić, żeby ją poczuć? Mm. Nie należy, ale po prostu zwracajcie uwagi na, uwagę na znaki, na okazje, na synchroniczności, które zaczną pojawiać się w Twoim życiu. Mogą one wskazywać, że po prostu idziecie na tej, jesteście na tej właściwej ścieżce. Unikajcie forsowania rzeczy, nie róbcie rzeczy na siłę. Jeśli coś wymaga nadmiernego wysiłku, to być może to nie jest właściwa droga. Manifestacja jest lekka, łatwa i przyjemna. Zaufajcie procesowi i pozwólcie, aby rzeczy rozwijały się naturalnie. Mm. Nie żądajcie, ani nie proście, nie sprawdzajcie co pięć minut, czy już widzisz to swoje pragnienie w trzy D. Nie wątpcie, mm, bo przypominam, to, o czym chwili, w tej chwili myślicie, tego więcej kreujecie, tego więcej dostajecie, więc jeżeli macie wątpliwości, dostajecie ich więcej. Natomiast jeżeli widzisz swoje pragnienie w, w wizualizacji, to po prostu odpuść ważność. Staraj się wizualizować to, co, to, co, to, co osiągniesz, to, co będziesz czuła, a dostaniesz tego więcej. Mm, czyli dostaniesz tak naprawdę realizację swojego pragnienia. Zamiast wątpliwości, zamiast oczekiwania, Skoncentruj się, zaufaj, zaufaj procesowi i zajmij się życiem. Ciesz się nim, delektuj, bo im więcej szczęścia, im więcej endorfin wyprodukujesz, tym szybciej przyciągniesz to, co chcesz. Więc zrób to, co kochasz. A jeśli obawiasz się negatywnych myśli, po prostu afirmuj. Ja zawsze dostaję to, co chcę. Aż pozytywne myślenie stanie się twoim nawykiem. Ja zawsze dostaję to, co chcę. Ja nie muszę robić nic, bo wszystko przychodzi do mnie samo. Rozmawialiśmy na temat przekonań. Po prostu ustalcie, już wiecie, jakie są wasze przekonania, ustalcie sobie kontrafirmacje, żeby uspokoić się. I afirmujcie w takich chwilach, kiedy widzicie, że jakiś trigger się zbliża. Po prostu afirmujcie. Naprawdę, naprawdę przyjdzie spokój. Wspomniałam o tym, żeby nie przywiązywać się nadmiernie do celu, nie nadawać mu zbyt wielkiej ważności, bo to paradoksalnie może oddalić nas od jego realizacji. Ważność tworzy napięcie, opór, wywołuje negatywne emocje, które sabotują po prostu nasze działania. Zamiast tego podejdź do swojego celu z równowagą. Niech będzie ważny, ale nie traktuj go jak kwestię życia i śmierci. Pozwól sobie na wiarę, że cel jest osiągalny, że tak naprawdę on już istnieje, on już jest twój, ale nie zmieniaj go w obsesję, po prostu już zaufaj, że ty już go masz. Żyj, żyj pełnią życia, po prostu żyj. Dzisiejszym zadaniem, zadaniem na dzisiaj jest to, aby napisać na kartce, jakiej zmiany osobowości pragniesz. Określ sobie, jakie cechy, umiejętności i nawyki chcesz rozwijać, w których pomoże Ci realizacja tego celu. To będzie miało na zadaniu ułatwienie Twojej wizualizacji. Rozpisz sobie po prostu całą nową wersję siebie. Jak będziesz się czuć, co będziesz myśleć, jakich perfum będziesz używać, jakie, jakie, w jakie ubrania będziesz się ubierał, czy ubierała, mm, jakie nawyki będziesz, będziesz miał, jak będzie wyglądać Twoje życie, jak będzie wyglądać Twoja rutyna dzienna, jakie są Twoje cele, marzenia. Nie ograniczaj się, po prostu napisz to, myśl to, czego naprawdę pragniesz. Postaw intencję zmiany osobowości. Dlaczego chcesz zmienić swoją obecną osobowość? I tak naprawdę to, co napiszesz, to, co wymyślisz, to, co wykreujesz, zacznij wcielać w życie. Zacznij żyć jak ta osoba, którą chcesz być. Jeżeli chcesz być spokojna, jeżeli, jeżeli myślisz, że mm, załóżmy, chcesz być milionerem, chcesz, żeby twoja nowa wersja czuła obfitość na każdym kroku, to zastanów się, jak taka osoba się zachowuje, jak taka osoba myśli, jak żyje, yy, może jak wygląda jego hobby, że czyta więcej książek, a ty teraz nie czytasz, więc po prostu kup sobie książkę, wypożycz i czytaj. Zawsze sięgaj po te dwa procent więcej od obecnej twojej sytuacji. Sięgaj po więcej, bo ponieważ przeskakując na ten wyższy poziom, e, zbliżasz się do wersji końcowej e, swojej osobowości, którą chcesz doświadczyć. Życzę Wam wspaniałego dnia. Do usłyszenia w dniu kolejnym.